Dzień dobry. Nazywam się Jarosław Walo i jako Global Category Manager w obszarze Capex Equipment zarządzam dziś kluczową kategorią maszyn w GlaxoSmithKline, jednym z największych koncernów farmaceutycznych na świecie. Swoje ponad trzynastoletnie doświadczenie zakupowe zawdzięczam także branży kosmetycznej, gdzie byłem odpowiedzialny za obszar zakupów opakowań i komponentów do produkcji. Na wstępie serdecznie dziękuję organizatorom konferencji Procurement Angels za kolejne już zaproszenie do wygłoszenia prelekcji. To dla mnie ogromny zaszczyt i prawdziwa przyjemność móc podzielić się z Państwem swoim doświadczeniem. Chciałbym gorąco zaprosić do udziału w tym wyjątkowym wydarzeniu, które odbędzie się już dwudziestego piątego i dwudziestego szóstego września w hotelu Airport Okęcie w Warszawie. W swoich wystąpieniach mówcy często koncentrują się na sukcesach, zrealizowanych projektach. Ja natomiast w prelekcji Kupiec mądry po szkodzie chciałbym skupić się na błędach, bo to właśnie one, choć nieraz bywają trudne, są fundamentem rozwoju, a wyciągane z nich wnioski kształtują nasze doświadczenie i dalszą ścieżkę zawodową. W prezentacji poruszę kwestię ryzyka. Proaktywne identyfikowanie i zarządzanie ryzykiem w zakupach nie jest już opcją, lecz koniecznością. Podpowiem, które czynniki powinniśmy traktować jako tak zwane lampki ostrzegawcze. Zakupy to funkcja wyjątkowo interdyscyplinarna. Wymaga od nas spojrzenia holistycznego oraz swoistej roli strażaka. Awarie maszyn, opóźnienia projektów, braki komponentów to wyzwania, które znamy wszyscy. W takich momentach eskalacja i koordynacja działań często spoczywa na naszych barkach. Podczas mojej prelekcji na konkretnych przykładach opowiem o kluczowych elementach efektywnej komunikacji w sytuacjach kryzysowych. Mam nadzieję, że moje doświadczenia okażą się dla Państwa pomocne w codziennej pracy. Raz jeszcze serdecznie zapraszam do uczestnictwa w konferencji Procurement Angels. Do zobaczenia w Warszawie.
In the world of deals and plans, guiding hands, the strongest stands. Through the numbers, through the lines, they bring value.
They refine. Procurement angels sharp and bright. Finding.